Ćwiczenie przepychanie góry. Przepycham głaz na wydechu, na bezdechu otwieram dłonie i na wdechu naciągam głaz na siebie. Zatrzymuję się, na bezdechu obracam dłonie i na wydechu przepycham głaz przed siebie. Robię to z lekkością. Kiedy przepycham głaz do przodu na wydechu, lekko unoszę się na kolanach. Lekko ręce kątuję ku górze, ale nie prostuję ani łokci, ani kolan. Rozluźniam dłonie i naciągając na wdechu głaz na siebie, lekko osiadam na kolanach. Następuje obrót dłoni na bezdechu i na wydechu emitujemy świetlistą energię, którą ten głaz przesuwamy. Z czasem możemy poczuć nawet opór, kiedy przesuwamy głaz. To ćwiczenie wykonywane regularnie wzmacnia nasze plecy, leczy plecy.